W tym filmie dowiesz się wszystkiego o istotach pozaziemskich. Obcy, czyli życie pozaziemskie, to stworzenia, które nie pochodzą z Ziemi. Ludzie od wieków zastanawiają się, czy we wszechświecie istnieją inne inteligentne formy życia. Nasza planeta jest tylko jedną z miliardów w galaktyce Drogi Mlecznej. Dlatego wielu naukowców uważa, że nie jesteśmy sami. Pojęcie obcych pojawiało się w mitach i legendach różnych kultur. Starożytni ludzie opowiadali historie o istotach z gwiazd, które przybywały na Ziemię i kontaktowały się z ludźmi. W czasach nowożytnych zainteresowanie tematem wzrosło, szczególnie po obserwacjach niezidentyfikowanych obiektów latających, czyli U F O. Niektórzy twierdzą, że widzieli dziwne światła na niebie lub spotkali istoty o nietypowym wyglądzie. Nauka zajmuje się poszukiwaniem śladów życia na innych planetach. Prowadzone są badania Marsa, Europy, jednego z księżyców Jowisza i odległych egzoplanet. Astrobiolodzy analizują warunki, w których mogłoby rozwinąć się życie, na przykład obecność wody i odpowiedniej temperatury. Program SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, od lat próbuje przechwycić sygnały radiowe od innych cywilizacji. Temat obcych zainspirował literaturę, filmy i gry. W kulturze popularnej często przedstawia się ich jako zielone lub szare istoty o dużych głowach i wielkich oczach. Jednak w rzeczywistości nie wiemy, jak mogliby wyglądać. Mogą być zupełnie inni, niż potrafimy sobie wyobrazić. Choć nie ma jeszcze dowodów na istnienie inteligentnych istot pozaziemskich, odkrycie nawet najprostszej formy życia poza Ziemią zmieniłoby nasze rozumienie wszechświata. Poszukiwania trwają i w przyszłości być może poznamy odpowiedź na jedno z najważniejszych pytań ludzkości. Czy naprawdę jesteśmy sami? Niektórzy naukowcy uważają, że życie mogło powstać w wielu miejscach jednocześnie, ponieważ w kosmosie powszechnie występują podstawowe związki chemiczne, takie jak węgiel czy woda. Istnieją hipotezy, że mikroorganizmy mogły dotrzeć na Ziemię na meteorytach miliardy lat temu. Ten proces nazywa się panspermią. W ostatnich latach wysyłane sondy kosmiczne dostarczają coraz więcej danych o planetach i księżycach. Łaziki na Marsie badają skały i poszukują śladów dawnych organizmów. Teleskopy takie jak kosmiczny teleskop Jamesa Webba obserwują odległe układy planetarne i analizują atmosfery planet, aby sprawdzić, czy zawierają gazy świadczące o obecności życia. Niektórzy ludzie twierdzą, że rządy ukrywają informacje o kontaktach z obcymi cywilizacjami. Teorie spiskowe mówią o tajnych bazach wojskowych, gdzie przechowywane są szczątki statków kosmicznych i ciał obcych.
Jednak nie ma wiarygodnych dowodów na potwierdzenie takich historii, więc większość naukowców podchodzi do nich sceptycznie. O istotach pozaziemskich. Obcy, czyli życie pozaziemskie, to stworzenia, które nie pochodzą z Ziemi. Ludzie od wieków zastanawiają się, czy we wszechświecie istnieją inne inteligentne formy życia. Nasza planeta jest tylko jedną z miliardów w galaktyce Drogi Mlecznej. Dlatego wielu naukowców uważa, że nie jesteśmy sami. Pojęcie obcych pojawiało się w mitach i legendach różnych kultur. Starożytni ludzie opowiadali historie o istotach z gwiazd, które przybywały na Ziemię i kontaktowały się z ludźmi. W czasach nowożytnych zainteresowanie tematem wzrosło, szczególnie po obserwacjach niezidentyfikowanych obiektów latających, czyli U F O. Niektórzy twierdzą, że widzieli dziwne światła na niebie lub spotkali istoty o nietypowym wyglądzie. Nauka zajmuje się poszukiwaniem śladów życia na innych planetach. Prowadzone są badania Marsa, Europy, jednego z księżyców Jowisza i odległych egzoplanet. Astrobiolodzy analizują warunki, w których mogłoby rozwinąć się życie, na przykład obecność wody i odpowiedniej temperatury. Program SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, od lat próbuje przechwycić sygnały radiowe od innych cywilizacji. Temat obcych zainspirował literaturę, filmy i gry. W kulturze popularnej często przedstawia się ich jako zielone lub szare istoty o dużych głowach i wielkich oczach. Jednak w rzeczywistości nie wiemy, jak mogliby wyglądać. Mogą być zupełnie inni, niż potrafimy sobie wyobrazić. Choć nie ma jeszcze dowodów na istnienie inteligentnych istot pozaziemskich, odkrycie nawet najprostszej formy życia poza Ziemią zmieniłoby nasze rozumienie wszechświata. Poszukiwania trwają i w przyszłości być może poznamy odpowiedź na jedno z najważniejszych pytań ludzkości. Czy naprawdę jesteśmy sami? Niektórzy naukowcy uważają, że życie mogło powstać w wielu miejscach jednocześnie, ponieważ w kosmosie powszechnie występują podstawowe związki chemiczne, takie jak węgiel czy woda. Istnieją hipotezy, że mikroorganizmy mogły dotrzeć na Ziemię na meteorytach miliardy lat temu. Ten proces nazywa się panspermią. W ostatnich latach wysyłane sondy kosmiczne dostarczają coraz więcej danych o planetach i księżycach. Łaziki na Marsie badają skały i poszukują śladów dawnych organizmów. Teleskopy takie jak kosmiczny teleskop Jamesa Webba obserwują odległe układy planetarne i analizują atmosfery planet, aby sprawdzić, czy zawierają gazy świadczące o obecności życia. Niektórzy ludzie twierdzą, że rządy ukrywają informacje o kontaktach z obcymi cywilizacjami. Teorie spiskowe mówią o tajnych bazach wojskowych, gdzie przechowywane są szczątki statków kosmicznych i ciał obcych.
Jednak nie ma wiarygodnych dowodów na potwierdzenie takich historii, więc większość naukowców podchodzi do nich sceptycznie. O istotach pozaziemskich. Obcy, czyli życie pozaziemskie, to stworzenia, które nie pochodzą z Ziemi. Ludzie od wieków zastanawiają się, czy we wszechświecie istnieją inne inteligentne formy życia. Nasza planeta jest tylko jedną z miliardów w galaktyce Drogi Mlecznej. Dlatego wielu naukowców uważa, że nie jesteśmy sami. Pojęcie obcych pojawiało się w mitach i legendach różnych kultur. Starożytni ludzie opowiadali historie o istotach z gwiazd, które przybywały na Ziemię i kontaktowały się z ludźmi. W czasach nowożytnych zainteresowanie tematem wzrosło, szczególnie po obserwacjach niezidentyfikowanych obiektów latających, czyli U F O. Niektórzy twierdzą, że widzieli dziwne światła na niebie lub spotkali istoty o nietypowym wyglądzie. Nauka zajmuje się poszukiwaniem śladów życia na innych planetach. Prowadzone są badania Marsa, Europy, jednego z księżyców Jowisza i odległych egzoplanet. Astrobiolodzy analizują warunki, w których mogłoby rozwinąć się życie, na przykład obecność wody i odpowiedniej temperatury. Program SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, od lat próbuje przechwycić sygnały radiowe od innych cywilizacji. Temat obcych zainspirował literaturę, filmy i gry. W kulturze popularnej często przedstawia się ich jako zielone lub szare istoty o dużych głowach i wielkich oczach. Jednak w rzeczywistości nie wiemy, jak mogliby wyglądać. Mogą być zupełnie inni, niż potrafimy sobie wyobrazić. Choć nie ma jeszcze dowodów na istnienie inteligentnych istot pozaziemskich, odkrycie nawet najprostszej formy życia poza Ziemią zmieniłoby nasze rozumienie wszechświata. Poszukiwania trwają i w przyszłości być może poznamy odpowiedź na jedno z najważniejszych pytań ludzkości. Czy naprawdę jesteśmy sami? Niektórzy naukowcy uważają, że życie mogło powstać w wielu miejscach jednocześnie, ponieważ w kosmosie powszechnie występują podstawowe związki chemiczne, takie jak węgiel czy woda. Istnieją hipotezy, że mikroorganizmy mogły dotrzeć na Ziemię na meteorytach miliardy lat temu. Ten proces nazywa się panspermią. W ostatnich latach wysyłane sondy kosmiczne dostarczają coraz więcej danych o planetach i księżycach. Łaziki na Marsie badają skały i poszukują śladów dawnych organizmów. Teleskopy takie jak kosmiczny teleskop Jamesa Webba obserwują odległe układy planetarne i analizują atmosfery planet, aby sprawdzić, czy zawierają gazy świadczące o obecności życia. Niektórzy ludzie twierdzą, że rządy ukrywają informacje o kontaktach z obcymi cywilizacjami. Teorie spiskowe mówią o tajnych bazach wojskowych, gdzie przechowywane są szczątki statków kosmicznych i ciał obcych.
Jednak nie ma wiarygodnych dowodów na potwierdzenie takich historii, więc większość naukowców podchodzi do nich sceptycznie.